Jesteśmy tutaj, aby uczcić i uhonorować dziedzictwo pięciu wyjątkowych aktorów, którzy niedawno nas opuścili: Agnieszki Wagner, Małgorzaty Potockiej, Darii Trafankowskiej, Zbigniewa Zapasiewicza i Mirosławy Dubrawskiej. Te gwiazdy nie tylko grały, tworzyły chwile, które poruszały nasze serca, wywoływały uśmiechy i głęboko inspirowały. Zostańcie z nami, aby odbyć wzruszającą podróż przez ich życie i dorobek, celebrując ich ogromny wkład w świat sztuki i kina. Agnieszka Wagner to imię, które stało się synonimem elegancji i głębokich emocji. Oczarowała świat swoim talentem aż do przedwczesnej śmierci 12 stycznia 2025 roku. Jej obecność na ekranie była magnetyczna, przyciągając widzów do postaci, które tak mistrzowsko odtwarzała. Od niezapomnianych ról romantycznych po złożone, pełne niuansów postacie talent Agnieszki był niezwykły. Jej dziedzictwo to nie tylko dorobek artystyczny, ale przede wszystkim emocje, które wzbudzała i niezatarte piętno, jakie pozostawiła w branży. Na zawsze pozostanie jasną gwiazdą w sercach swoich fanów. Aby w pełni zrozumieć jej wpływ, warto wrócić do jej najbardziej ikonicznych ról, w których sama gra oczu potrafiła opowiedzieć tysiąc słów. Jej urok i autentyczność sprawiały, że była zarówno bliska, jak i nieosiągalna, wyjątkowe połączenie, które zapewniło jej miejsce w historii kina. Małgorzata Potocka była czymś więcej niż aktorką, była opowiadaczką historii, wizjonerką, która potrafiła dostrzegać świat w sposób, jakiego inni nie widzieli. Jej odejście 10 stycznia 2025 roku pozostawiło pustkę w świecie sztuki, ale jej pionierski duch i opowiedziane przez nią historie wciąż będą rezonować. Jej twórczy duch nie znał granic, a zdolność do nawiązywania kontaktu z widzami różnych pokoleń była niezrównana. Małgorzata ożywiała historię z pasją i autentycznością, inspirując niezliczone osoby. Pokazała nam siłę kreatywności i odwagę potrzebną do podążania za swoimi marzeniami. Poza aktorstwem Małgorzata angażowała się w mentorowanie młodych artystów, wspieranie nowych talentów i walkę o wolność twórczą w przemyśle. Jej praca za kulisami była równie znacząca jak rol na ekranie, czyniąc ją prawdziwą siłą natury. Daria Trafankowska to nazwisko, które wyróżnia się jako symbol wszechstronności i autentyczności. Jej odejście 9 kwietnia 2004 roku złamało serca fanów, ale jej ciepło i dobroć zawsze będą pamiętane. Czy to rozbawiała nas do łez, czy wzruszała, Daria miała dar sprawiania, że każda rola zapadała w pamięć. Jej umiejętność tchnienia życia w każdą postać była wręcz magiczna. Dziedzictwo Darii to nie tylko jej rol, ale także sposób, w jaki przez swoją sztukę nawiązywała kontakt z ludźmi. Jej współpracownicy często wspominali o jej hojności na planie, gotowości do pomocy innym i niezwykłej skromności mimo ogromnego talentu. Występy Darii były głęboko zakorzenione w jej zrozumieniu ludzkich emocji, dzięki czemu jej postacie wydawały się prawdziwymi ludźmi, z którymi mogliśmy się utożsamiać.
Zbigniew Zapasiewicz był prawdziwym gigantem kina i teatru, nazwiskiem, które budzi szacunek i podziw. Choć jego życiowa droga zakończyła się 14 lipca 2009 roku, jego niezwykły talent i postacie, które ożywiał, będą inspirować aktorów i widzów przez kolejne pokolenia. Zarówno na scenie, jak i na ekranie obecność Zbigniewa była magnetyczna, wciągając publiczność w opowiadane przez niego historie. Jego kariera, trwająca dekady, ustanowiła złoty standard aktorskiej doskonałości. Jego dziedzictwo jest świadectwem transformującej siły sztuki. Mistrzostwo Zbigniewa w swoim fachu było widoczne w każdej roli, gdzie z niezwykłą precyzją łączył subtelność z siłą. Mirosława Dubrawska była wzorem gracji i oddania, nazwiskiem, które stało się synonimem pasji do sztuki. Jej odejście 12 października roku 2010 roku oznaczało koniec pewnej epoki, ale jej duch żyje w niezliczonych osobach, na które wpłynęła swoją twórczością. Jej zaangażowanie w swoją pracę było niezachwiane, a jej artystyczne dokonania poruszyły życie wielu ludzi. Pokazała nam, że prawdziwa sztuka wypływa z serca, a jej dziedzictwo nadal będzie inspirować. Poza osiągnięciami na ekranie Mirosława była orędowniczką kobiet w sztuce, przełamując bariery i udowadniając, że talent nie zna granic. Jej występy były celebracją samego życia, uchwytując piękno i złożoność ludzkiego doświadczenia. Ich historie, sztuka i wspomnienia pozostaną częścią nas, przypominając o pięknie kreatywności i jej ogromnej mocy. Byli kimś więcej niż tylko rozrywką, byli opowiadaczami historii, marzycielami i wizjonerami, którzy wzbogacili nasze życie swoją twórczością. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego wzruszającego hołdu. Podzielcie się swoimi ulubionymi wspomnieniami o tych gwiazdach w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby poznać więcej historii celebrujących życie tych, którzy dotknęli naszych serc.